Pamiętamy komunistów, życie damy.
Narodowe, narodowe, siły zbrojne! Narodowe, narodowe, siły zbrojne!
Cześć i chwała bohaterom!
Proszę, jest absolutny zakaz odpalania petard.
Cześć i chwała bohaterom!
To barwy niezwyciężone.
Raz sierpem, raz młotem! Czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem! Czerwoną hołotę!
Duma, duma, narodowa duma!
Duma, duma, narodowa duma! Duma, duma, narodowa duma!
Armia wyklęta! Trójmiasto pamięta!
Armia wyklęta! Trójmiasto pamięta! Armia wyklęta! Trójmiasto pamięta! Armia wyklęta! Trójmiasto pamięta! Będą wisieć komuniści, a na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści. A na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści.
Wielka Polska narodowa!
Wielka Polska narodowa! Wielka Polska narodowa! Wielka Polska narodowa!
Wielka Polska narodowa!
Wielka Polska narodowa! Wielka Polska narodowa!
Wielka Polska narodowa!
Kłamstwa Michnika! Wyrzuć do śmietnika! Kłamstwa Michnika! Wyrzuć do śmietnika! Kłamstwa Michnika! Wyrzuć do śmietnika! Kłamstwa Michnika! Wyrzuć do śmietnika!
Czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Którzy nie zgodzili się na sprzedanie Polski bolszewikom i komunistom. Los postawił przed nimi najtrudniejsze zadanie, jakie tylko możemy sobie wyobrazić. Oni, jako ludzie honoru, nie ugięli się przed tym zadaniem. Odważnie, z podniesionymi głowami, kontynuowali walkę wtedy, kiedy nie było już nadziei. Młodemu pokoleniu Polaków siłę i moc wytrwania w walce o prawdziwie wolną i sprawiedliwą Polskę, której wy poświęciliście całe życie. Dzisiaj na tym placu stańcie pośród nas. Wzywamy, stańcie do apelu! Dajmy im teraz znać, że stoimy tutaj w ich imieniu, wyznając ich ideały i dziękując za życie położone na ołtarzu wolności. Zaśpiewajmy głośno, ile tylko sił w sercach hymn Polski. Pokażcie, jaka siła tkwi w niepodległych. Do hymnu! Jeszcze Polska nie
Nie ginęła, póki my żyjemy, to nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Będziem Polakami, dam przykład Bonaparte, jak zwyciężyć mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!
Raz sierpem!
Raz młotem! Czerwoną hołotę! Raz sierpem! Raz młotem! Czerwoną hołotę! Raz sierpem! Raz młotem! Czerwoną hołotę!
Jeszcze ostatnie pozdrowienie dla tych kłamców i tych świń z Gazety Wyborczej. Kto nie skacze, ten z Wyborczej.
Hej! Hej! Kto nie skacze, ten z Wyborczej! Hej! Hej! Kto nie skacze, ten z Wyborczej! Hej! Hej! Kto